Puszczykowe nauki o nieśmiałej gąsienicy. Na świat przyszła gąsienica, lecz nikt się nią nie zachwyca. Nie jest ładna, rzekła mrówka. Nie jest ładna, rzekła mrówka. Główka mała jak makówka. A w dodatku tak nieśmiała, w gęstych krzewach się schowała. Chciała zjeść na obiad liście i z nich spadła oczywiście. Nagle ziemia się zapadła. Gąsienica w norkę wpadła. Kret pod ziemią chce ją schować. Będziesz sprzątać mi, gotować. Dam ci suknię, czarne futro, byś ładniejsza była jutro. Wcale nie chcę być służącą, lubię światło i gorąco. Wróbel spotkał gołębicę. Chcą ośmielić gąsienicę. Porozmawiaj, nie uciekaj. Tam jest rzeka, hej, zaczekaj. Wpadła w wodę, lecz bóbr płynie. Gąsienica z nim nie zginie. Dzielny bóbr ją uratował, a ta znów pod liść się chowa. Gąsienico, jestem mucha. Jeśli nie chcesz być jak klucha, zacznij z nami gimnastykę. Pasikonik gra muzykę. Już biedronka z muchą ćwiczą. Każdy przysiad dzielnie liczą. Wy naprawdę mnie lubicie? Gąsienicę cieszy życie. Owinęła się wnet w kokon. Przed ciekawską skryła sroką. Mucha zerka. Co się stało? Coś z kokonu wyleciało. Gąsienico, piękna chwila, ty w motyla się zmieniłaś. Barwne skrzydła dziś dostałam i nie będę już nieśmiała. Pięknie. Bajeczka. Do zobaczenia, pa!